Dwudziestosześcioletni chory i niezdolny do pracy Artur Kujawski mieszka w niewielkiej wsi koło Sieradza.
Cześć wszystkim.
Dla mnie ten pan, pan Artur jest zdrowym człowiekiem. Tak z wyglądu wynika, że pan Artur jest zdrowym człowiekiem.
Opakowania stare. No tu muszę brać przeciw witaminy, tak, no bo problemy z sercem, mhm. niestety.
To jest chory człowiek.
Problemy z sercem.
To jest chory człowiek.
Problemy z sercem, niestety. Problemy z sercem.
Los naranjos. Risita, coge las veinte paelleras, las amarra.
A pan jeszcze powie, że jestem zdrowy. Nie, przepraszam.
ma, Artur, nie denerwuj się, proszę cię, nie wychodź, nie, nie wychodź. To jest chory człowiek.